Witajcie na moim kanale w odcinku szóstym. To już ostatni odcinek z układania kotka z Diamond Paintingu. Dzisiaj go skończymy układać. I z góry przepraszam na wyciszone fragmenty w filmach, gdzie jest tylko cisza, ale odbierają mi prawa autorskie do niektórych piosenek. I te fragmenty, gdzie one są, są wyciszone po prostu. I dziękuję wszystkim osobom, które oglądają moje filmy i shortsy i mnie subskrybują.
Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Tak zostałem na stacji, na drugim peronie, błąkam się pośród ludzi i w marzeniach tonę, już powoli skręca mnie. Coś się ze mną dzieje, już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę, wszystko we mnie wymarło. Błąkam się niedbale, nagle patrzę, co za cud. Błysnął we mnie płomień, znów na stacji stoisz ty, na drugim peronie. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że...
Tak wygląda skończony obrazek kotka. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym teraz układała pieska czy królika.